Wszystko jest oczywiste, gdy na dłoni masz bliznę. Dołączyłeś do listy, to proste, zaiste. Z własnej woli wybrałeś bestii znamię. Z jednej strony pięknie, z drugiej przejebane. Po co tobie gotówka, skoro wszystko masz w łapie? Nie chcesz być wykluczony ze społeczeństwa na tym etapie. Prywatność niepotrzebna. Róbmy to, co każą, po wszystkim przecież wolne myśli się nie zdarzą. R F I D, czyli znakowanie ludzi. Kolejki się pchają, we mnie wstręt to budzi. Totalny nadzór nad tobą całym. Zaczipowany świat będzie lepszy, wspaniały. I nieważne, kim jesteś i jak wyglądasz, po ślad na prawej dłoni chętnie podążasz. Ponieważ powiedziano wyraźnie i jasno, albo dołączysz, albo na ulicy zrobi się ciasno. Nic nie kupisz, nic nie sprzedasz. Cyfra poprowadzi, więc czego narzekasz? A cyfrą tą jest na prawej znamie dłoni sześć sześć sześć, które i tak cię dogoni.